Patrz, jak polecieli wszyscy.
No.
Srający w puszczy. Epizod pierwszy. Ja jak dostało.
A ile to miałoby mieć epizodów?
<laughs> Nie wiem. Jeszcze tak patrzę, czy ktoś z nami nie leci.
Napisz książkę nazwie Srający w puszczy.
<laughs> Srający w puszczy. Książka. No coś tutaj sądzę, że w tym laboratorium może coś być ciekawego.
Nie wiem, zobaczymy. Mam randoma jakiegoś. Kurwa! Ale chujowo spadłem. Jest gość po drugiej stronie tego laboratorium. Tam nade mną na skałce. Ale lipa. Słabo, muszę znaleźć szybko jakąś broń. O, tu super, nic nie ma.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie jest?
Tam, tam, o. Za tym drzewem wylądował.
Tutaj u mnie jest broń.
Super, jakiś obsrany Glock. Dobra, plamka to plamka. Nie ma co narzekać, trzeba iść go zlikwidować.
Oni są tutaj.
Miał kolegę?
Nie.
Szkoda. Zabawiłbym się z nim. Jakkolwiek to nie brzmi. Fajne to laboratorium.
No ale już zabity jeden. Kampił.
Mam lunet. Mam lunetę szóstkę.
No to ładnie. Ja szybko się leczę. Ale dobrze go usłyszałem, co nie?
Ciekawe, czy tak byś go usłyszał, jakbym ci nie dał info.
Może bym go nie usłyszał. Coś tam było? Ciekawego?
Syf.
Syf, magazynek. Amo.
Nieciekawa to lokacja.
APCQ. Znaczy wiesz, no chodzi o to, że zawsze to jest jakaś lokacja taka.
Ja chcę na bootcamp. Myślę, że teraz już byłbym w stanie zrobić tam jakieś kile. Ja pamiętam, jak grałem z Serykiem, tak więcej, no to my byliśmy w stanie we dwóch ten bootcamp cały wyczyścić.
No.
Nie, nie chciałem kalasza. Jak chcesz, to sobie możesz wziąć kałacha ze skinem, tu leży.
Nie, nie chcę.
Fajny ten skin. Zwierzątka. Panzerfaust! Nie chcę Panzerfausta.
Bierzesz?
Nie, nie biorę.
Bierz.
No dobra, kurwa, kusisz. <laughs> Już mi się morda cieszy. W ogóle co najlepsze, nie? Jak dzisiaj nagrywałem te pierwsze dwa odcinki...
No.
O, kolejny. <laughs> Weź mi go przechowaj.
Ty, dobra, mamy dwie lunety szóstki, więc jest gites. Ja sobie wziąłem.
Mam piździerz, znaczy moździerz. Ale tam walą basem sąsiedzi, kurwa mać, już jest 23.
No to weź ich. Nie powiem co tam.
A mówiłem ci, że jest impreza naprzeciwko.
No.
Normalne. Powiem ci, że jak będę szedł spać, to ja się do nich nie przejdę, bo to jest daleko. W sensie daleko. Płot jest dość długi i to wszystko jest tak strasznie odgrodzone, że musiałbym chyba z 1,5 kilometra, nie, no nie z 1,5 kilometra, ale z kilometr w jedną stronę iść chyba. <laughs> Mimo to, że mieszkają dosłownie za moim oknem. Ale skurwysyny jebane tak dają basem, że ja to słyszę przez słuchawki zamknięte okno. No jest 23 i ja nieraz o 2 w nocy mam ochotę wstać po prostu i zacząć drzeć do nich mordę. Jak kiedyś mieszkałem na Łężycy, to tak robiłem.
Dobra, mam lunetkę numer 3. To mi się do Ace'a przyda.
Słyszałem strzał za nami. Z tamtej strony. Daleko. Wkurwiają mnie ci sąsiedzi, serio. Jak będę kiedyś bogaty, to wyburzę im ten dom.
Mówisz?
Tak, o, kolejny Panzerfaust. Wiem, co zrobię. To by było śmieszne. Jakbym zabił kogoś w ten sposób. Jebło! Wiesz, jakie to by musiało być śmieszne, tak sobie wystrzelić randomowo. Mam typa.
Pozycja.
Leży.
Gdzie był?
Tutaj. Wyszedł mi normalnie na mordę, a się przestraszyłem go.
A miał kumpla?
Nie miał.
Czapka łowcy ludzi. Fajna nazwa czapki. Niech będzie celownik laserowy, chociaż nie ma to większego zastosowania według mnie. A może? Nie, no mam zwykły celownik, on jest raczej bez sensu. Nie, ale serio, to by było zabawne, nie? Tak strzelasz sobie w niebo z pancerfausta, ten pocisk sobie leci i leci i leci i nagle ktoś trafia, nie? Tak w łeb prosto. <laughs> Free kill.
No, to by było dobre. Dobra, gdzieś lecimy?
No, musimy iść chyba trochę bardziej wewnątrz strefy. Myślę, że zza pleców już raczej nikt nam nie wyjdzie. Bo ja pierdzielę, ile mam amunicji do tego mutanta. A powiem ci, że ten mutant w głowę ma gigantyczne obrażenia. O, z dołu słyszałem tam gdzieś.
Wiemy też.
I tutaj ta kawa rośnie, czy jakieś inne cholerstwo. Napiszcie, co to jest w komentarzach. Mi to wygląda jak taka kawa, tylko upośledzona. Niestety, no tak to jest, jak się robi. Nie jest chyba gra na Unity. Myślę, że gra na Unity nie utrzymałaby tak dużej mapy, ale wygląda, jakby była robiona na Unity.
W tamtym okolicy. Słyszałem.
No też. Właśnie tam. O, chyba go zabił właśnie w tej chwili. Mają SKS-a albo SK12. SK12 to jest chyba.
No.
I też z lewej.
Po lewej, po lewej, po lewej.
Tak, słyszę, słyszę. I widzę nawet.
Tylko czemu my wychodzimy? Widzę, zabiłeś.
Nie zabiłem.
Widziałem.
Nie zabiłem i w tym jest problem.
Drugi tam był. Podchodzi tutaj do tego. Tu jest za murkiem. Headshot. To ty chodzisz?
Tak, ja dostaję.
Skąd?
Czy dostaję? No strzelają do mnie.
Nie wiem, pokampili się gdzieś.
Mam podejść?
Chyba nie. Nie wiem, czy jest warto ryzykować. Ja bym na przykład z Panzerfausta im strzelił.
No to strzelaj.
Nie wiem, czy trafię, nie wiem, czy jest sens na taką odległość. Nie ma sensu chyba. Szkoda rakiety.
Wiesz co? Poczekajmy w tym miejscu, bo oni będą musieli wyjść ze strefy.
No wiem.
A my się tak ładnie ustawimy przed strefą i koniec.
Jeszcze tu trzeba dół pilnować, czy żaden nie idzie dołem. No i tam chyba będą teraz kampić. Stamtąd gdzieś strzelają, daleko, bardzo daleko.
Chodź na drugą stronę.
Właśnie też tak sądzę, ale oni nigdzie nie idą. Nie ma ich. Drop leci w ogóle w naszym kierunku. Może w naszym. Z tamtej strony strzelają daleko. O kurwa, Krzyku?
Kurwa, dostałem.
Skąd?
Tam gdzieś zaznaczyłem ci, z tamtej strony. Plecy, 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 dół.
Kurwa!
Czekali.
No, wystąpili.
No. Ale 9. miejsce to też nieźle.